Dzień dobry. Pokażę Wam dzisiaj, jak zrobić fajny regalik, taki nieduży. On jest na podstawie ym, takiego projektu z, ze strony Lego, z tego, z elementu Building Tips i tam właśnie takie detale. No ale ja to trochę zmieniłem. I co się przyda? Od minifigurki, coś takiego. I dwa takie. Cyk i cyk. Dalej przyczepiamy takiego klocka. I dwa jeden na trzy płaściutkie. I takiego. Dalej doczepiamy dwa jeden na jeden. Albo tutaj może być jeden na trzy, bo ja tak akurat nie miałem. Ale jak będziecie mieli, to proszę bardzo. Teraz zbudujemy szufladę. Potrzebujemy takiego klocka. Może być na przykład z myśliwca TIE Interceptor z Gwiezdnych Wojen. To jest w kokpicie za pilotem. I budujemy coś takiego. Wkładamy tutaj. I dalej budujemy tak. Proszę Państwa, już Wam mówię, jak budujemy. Przy, przyda się okienko. Albo inne takie. Taki bajer jakiś. I przyczepiamy teraz coś takiego. dwa na cztery płaskie. I takie coś. I dwa takie. Takie jak od zlewu. Już w poprzednich filmach widzieliście. Mm, coś takiego. Coś takiego. I teraz do czego, do takiego klocka przyczepiamy cztery takie klocki. Do tego przyczepiamy tak. I to przyczepiamy, nie dociskamy do końca, żeby nam się klocki nie popsuły. To jest oczywiście też taki projekt poza zasadami, więc możemy sobie na coś takiego pozwolić. I tak to by było wyglądało. Tutaj możemy, tutaj możemy kubek schować na przykład, a do szuflady powiedzmy, że schowamy, schowamy, co schowamy? Kasę schowamy, jeżeli nam się zmieści. No. Dziękuję. Tylko mi nie ukraść.